Cześć moi drodzy, to będzie prawdopodobnie najkrótszy filmik w historii mojego kanału, zwłaszcza że nagrywam go o godzinie trzecia dwadzieścia pięć w nocy, a właściwie może już nad ranem, zależy jak na to patrzeć. Właśnie skończyliśmy niedawno live'a, transmisję z Chicago, jak tam wyglądało wprowadzenie legendarnych Pokémonów i informacja najważniejsza jest taka, że w nocy rozpoczęły się już te rajdy z Lugią w Chicago, ludzie biorą w nich udział, ludzie walczą z legendarnymi Pokémonami na rajdzie, także na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w momencie jak się obudzicie i zobaczycie ten film, będą takie rajdy dostępne już również w Polsce, jeśli chcecie zobaczyć szczegóły, jeśli chcecie zobaczyć jak wyglądał ten event, ta transmisja, co działo się w nocy w Chicago, a nie byliście na przykład na tej transmisji albo nie mogliście oglądać całej na żywo, to filmik ze skrótem z najważniejszych scen, najważniejszych ujęć. Wrzuciłem już dzisiaj na kanał przed chwilą, także zobaczcie sobie ten mój drugi dzisiejszy film i to jest tyle w tym filmiku, naprawdę jest bardzo krótki, bo chcę już iść spać. <laughs> Także zostawcie łapę w górę, trzymajcie się i postaram się dla Was jak najszybciej zrobić filmy z łapania legend przeze mnie. Trzymajcie się, na razie, cześć.
There we go. Extra sensory sky attack. Hey, man. Fucking did it. Yes. Thank you. Certainly caught my attention. Help me, please.